Cześć, z tej strony Aga. W poprzednim wideo dotyczącym mitów na temat zdrowego odżywiania mówiłam, mówiłam i mówiłam o tym, żeby czytać etykiety produktów, bo tak naprawdę zdrowe odżywianie zaczyna się w momencie, kiedy jesteś na zakupach, bo wtedy podejmujesz decyzję o tym, co znajdzie się na Twoim stole. Dlatego dobrze zainwestować w czytanie etykiet, z tym, że najpierw warto wiedzieć, jak to robić. I o tym będzie dzisiaj. Etykieta produktu zawiera wiele informacji, takich jak nazwa produktu, nazwa producenta, data przydatności do spożycia, waga. Mamy tam też listę składników i tabelę wartości odżywczej. I tym dwóm ostatnim chcę się przyjrzeć bliżej, ponieważ uważam, że one są najważniejsze. Zacznę od listy składników. Tutaj najważniejsza jest kolejność. Na pierwszym miejscu będzie składnik, którego w danym produkcie jest najwięcej, a na ostatnim ten, którego jest najmniej. I tutaj nie dajmy się zwieść ani cenie, ani marce produktu, bo tak naprawdę droższy wcale nie oznacza zdrowszy. Jako przykład podam chipsy. Jeśli weźmiesz do ręki chipsy zwykłe, najzwyklejsze marketowe i takie znanej marki, to zobaczysz, że te zwykłe mają w swoim składzie bardzo często tylko ziemniaki, olej i sól, natomiast te markowe mają bardzo często całą masę różnych niepotrzebnych dodatków. Ten skład jest cztero, czasem pięciokrotnie razy dłuższy. Generalnie im krótszy skład, tym lepiej dla nas, to oznacza, że produkt jest mniej przetworzony. Na liście składników bardzo często spotkasz też substancje dodatkowe, popularne E, dzięki którym nasze jedzenie lepiej pachnie, lepiej wygląda, lepiej smakuje, no i jest dłużej przydatne do spożycia. Te wszystkie substancje są dopuszczone przez prawo, natomiast są takie, których warto unikać, w tym przede wszystkim glutaminian sodu, aspartam i syrop glukozowo-fruktozowy. Cenne informacje znajdziesz też w tabeli wartości odżywczej danego produktu. Tutaj przeczytasz, ile dany produkt zawiera energii, białka, tłuszczu, węglowodanu, w tym cukru, ile błonnika, a ile sodu. Ważna informacja, że producent zobowiązany jest podać te wartości w przeliczeniu na sto gram danego produktu bądź sto mililitrów, a nasze porcje bardzo często są mniejsze bądź większe. Przede wszystkim zwracajmy uwagę na ilość cukru, nawet w produktach, które teoretycznie tego cukru nie powinny zawierać, typu ketchup. Możesz się zdziwić. Dodatkowo na ilość tłuszczu, w tym szczególnie na tłuszcze nasycone, no i na ilość soli. A jeśli jesteśmy przy etykietach, opowiem Ci o moim ostatnim doświadczeniu.
Otóż kupiłam mleko ryżowe organiczne, zwykle robię je sama, natomiast tutaj, będąc na obczyźnie, nie mam warunków. Zerknęłam oczywiście na skład, w którym nie było cukru, natomiast po otwarciu okazało się, że mleko jest bardzo słodkie. Zerknęłam więc na tabelę wartości odżywczej, przyznam się, że w sklepie tego nie zrobiłam i okazało się, że w dwustu mililitrach, czyli w niecałej szklance, moje mleko ma aż trzy łyżeczki cukru. Dlatego warto też zwracać uwagę na skład i tabelę wartości odżywczej również produktów ekologicznych czy też organicznych. W przypadku produktów, które nie mają etykiet, jak na przykład owoce czy warzywa, warto sprawdzić, skąd pochodzą. Zdecydowanie jestem za tym, żeby kupować produkty polskie, bo te sprowadzone z drugiego końca świata zostały odpowiednio zakonserwowane, żeby do nas tutaj doleciały czy też dopłynęły, a później były jeszcze zdatne do spożycia. Tyle ode mnie na ten czas. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że znalazłaś, że znalazłeś tutaj cenne informacje, a przede wszystkim, że zachęciłam Cię do zwracania większej uwagi na etykiety kupowanych produktów. Dzięki raz jeszcze. Do następnego.